Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Love Sicka, tylko współlokatorów, odcinek ósmy. Jeżeli, no znaczy jeżeli, no, teraz przegramy ósmy odcineczek i jesteśmy w połowie. Jestem mega happy, że e, tak się wzięłam. E, trochę diaksów pozbierałam poza odcinkiem i, yy, i, i, i jestem ciekawa. Z tego, co sobie patrzyłam, ten odcinek jest najkrótszym z całej serii. Ciekawa jestem, co się wydarzy. Pożyjemy, zobaczymy. Dzień dobry. Właśnie, jestem ciekawa, co będzie z tą Leslie. Nie pamiętam, czy to o nią chodziło, ale wiem, że Erik będzie miał dziewczynę, tylko nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Mimo choroby, głos Erika jest zaskakująco wesoły. No proszę, widzę, że Colin zapewnił ci pięciogwiazdkową opiekę. Colin rozłożył Erikowi kanapę, poduszki i koc, kubek z gorącą herbatą cytrynową i zimny kompres na czoło. Wszystko jest w zasięgu ręki. Tak, mam farta, nie? No. W tej samej chwili otwierają się drzwi wejściowe i stają w nich Winnie i mama Erika. Dzień dobry wszystkim. Mam dziś dzień wolny, więc mogę zająć się Erikiem. Winnie podchodzi bliżej i siada na kanapie. Natomiast mama Erika, podobnie jak poprzednio, nie zamierza przekroczyć waszego progu. Dzięki, Winnie. Ja też zamierzam się nim opiekować, ale muszę ściągnąć tu swojego szamana, żeby oczyścił to mieszkanie. Nie wiem, czemu jestem przeciwna takiej procedurze, no ale okej. Wszyscy przewracacie oczami, słysząc jej słowa. Postanawiacie ją zignorować. Winnie, może uda ci się nakłonić Erika do wzięcia lekarstw? Ciągle tylko chce tylko oglądać My Little Pony? X-Meni jeszcze uszli, ale My Little Pony? Chociaż to już bym sobie obejrzała, mam dwa ulubione odcinki, ale no za cholera nie mogę ich znaleźć. Rany, nie jesteś małą dziewczynką. Zamknij się. Najbardziej lubię Twilight Sparkle. <laughs> Mój ulubiony moment to kiedy zostaję księżniczką w odcinku Sposób na zaklęcie. Tego nie pamiętam. Chyba nie dotarłam tak daleko. Jest najfajniejsza ze wszystkich alicornów? Tej nazwy też nie kojarzę. Alicorny. Erik piszczy z emocji niczym sześciolatka, przez co Colin i Winnie patrzą na niego, jakby oszalał. Ja lubię odcinek, gdzie... E, Boże, jak ona się nazywa? Apple chyba. Robiła na, na swojej farmie, zbierała jabłka, żeby taki sok był, chyba jakiś super wyciskacz, coś tam coś. I nie chciała od nikogo pomocy, chyba o tym to było. I... Albo nie, chyba pomyliłam odcinki, to było z wyciskaczem soku mi się podobało, ale nie pamiętam dokładnie, o co tam chodziło. I z tymi małymi, okrągłymi muszkami, takie wiecie co, tylko Pinkie Pie wiedziała, jak się ich pozbyć. I one zjadały wszystko i się mnożyły przez zjedzenie czegoś na przykład. Na początku były słodkie, niewinne, a potem no, poszło. Jeżeli ktoś z was być może jakimś cudem się orientuje, o co chodzi, to możecie mi dać znać, czy jeszcze takie filmy są na YouTubie, bo ja to oglądam na YouTubie. Z, nie wiem, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć może lat temu? Nie, no dziesięć nie.
Tak z sześć lat temu myślę, że oglądałam. <clears throat> Alicornów? A co to takiego? Rany, Winnie, ty nic nie wiesz. Alicorn to w zasadzie jednorożec ze skrzydłami Pegaza. Tak przypuszczałam, ale dlaczego alicorn? Czy to jest jakiś popkulturze? Nieważne. Chłopcy kręcą głowami z dezaprobatą, a ty wybuchasz śmiechem. Zaraz, a gdzie jest Anna? Um, nie mogła dzisiaj przyjść. To dziwne, dlaczego tak się zawahał? Um, może spróbuję dowiedzieć się więcej, ale taktownie. A dlaczego? To miało być taktowne! A nie. A dlaczego? To było bardzo niemiłe. Jest um, zajęta. Może zajrzy później, nie wiem. Chyba powinien wiedzieć, coś jest nie tak. Czyżby coś się między nimi wydarzyło? Nagle, telef- nagle zaczyna dzwonić twój telefon, a na ekranie pojawia się imię Marii. Odbierasz i włączasz tryb głośno mówiący. Hej, Marii. Hej, Aria. Cześć, laska. Pff. Jestem na głośniku? Tak. Słuchaj, Paul i ja byliśmy dziś umówieni z organizatorką ślubów na oglądanie różnych lokali, ale właśnie zadzwonili do niego z pracy, a ja nie chcę jechać sama. Może zabrałabyś się ze mną? Przyda mi się dodatkowa opinia. No pewnie, żaden problem. Super, bardzo ci dziękuję, ratujesz mi życie. Nie chciałam załatwiać y, tego sama. Ja też mogę pojechać, jeśli chciałabyś usłyszeć zdanie faceta. <laughs> Colin, on się zawsze gdzieś wciśnie. Colin też chce jechać, powinnam Marii zadecydować. Niech Marii zadecyduje. Nie odzywasz się i czekasz, co powie Marii. W końcu to jej wesele. To ona po- powinna podejmować wszelkie decyzje. Uff, dzięki Bogu. Przyda mi się każda pomoc. To do zobaczenia. W takim razie pójdę się przebrać. Wszystko u ciebie w porządku, Erik? Nigdy nie było lepiej. Wszyscy traktują mnie jak króla. Chyba ci się to aż za bardzo podoba. Patrz, podaj mi pilota, Wini. Tak, panie. Wini przewraca oczami i udaje, że mu się podporządkowuje. Widząc, że Erik jest w dobrych rękach, idziesz do swojego pokoju, żeby się przygotować. Wybierzmy jakiś uroczy strój. Spotkamy się ze znaną organizatorką ślubów i obejrzymy kilka lokali. Co to będzie za dzień? Może któryś tobie wpadnie w oko. O Jezunciu kochany, nie. Teraz tak, pytanie. Będą lepsze tamte włosy, czy te włosy? Takie zwyczajne, czy Jezu, gdzie one są? Czy lekko szalone? Zwyczajne?
Czy szalone? I don't know. Zwyczajne, niech będą. No, takie bardziej naturalne. Wow, świetny strój. Będą odpowiednio wyglądać, odwiedzając te wszystkie luksusowe miejsca z Marii. A poza tym bardzo się sobie podobam. Narcyzm. Przybywasz na miejsce razem z Colinem i rozglądasz się, ale ewidentnie Marii jeszcze nie dotarła. Na pewno to tutaj mieliśmy się z nią spotkać? Tak, powiedziała, że ten lokal wskazała jej organizatorka ślubów. No dobrze. Mary? Oboje odwracacie się i widzicie zmierzającą ku wam kobietę. Rozmawiałyśmy przez telefon. Jestem Susan, organizatorka ślubów, a to musi być Paul. Jak miło wreszcie was poznać, przepiękna z was para. Dobra, nie powiem. Spoglądasz na Colina, który uśmiecha się pod nosem. Wyraźnie bawi go ta cała sytuacja. I oczywiście nie ma zamiaru wyprowadzać kobiety z błędu. A zamiast tego postanawia się wygłupiać. Dziękujemy, Susan. Jestem najszczęśliwszym facetem na ziemi, bo ta piękna dama zgodziła się zostać moją żoną. Czy on naprawdę to powiedział? <laughs> Czy ktoś z was zastanawia się, jaką opcję wybiorę? Ja też tak potrafię. Dwa razy dałam mu kosza, za trzecim pomyślałam sobie, w sumie czemu nie, kasę ma. Colin zaczyna się śmiać, a Susan patrzy na ciebie w zdumieniu, nie wiedząc, jak zareagować. Musiała mieć dość moich ciągłych oświadczeń, więc zgodziła się, żebym wreszcie przestał. Zamierzasz wszystko wyjaśnić, ale nagle odzywa się telefon Colina. Chłopak wyjmuje urządzenie i odczytuje wiadomość, po czym wybucha śmiechem i nachyla się, by pokazać ją tobie. Właśnie dostałem wiadomość od Erika. Zaczyna czytać na głos. O rany, dzwońcie na policję, mamy tu ciasteczkowego potwora. Ktoś znalazł mój zapas ciastek, zwierzątek i wszystko zeżarł. Z jakiegoś powodu uznał, że zabawnie będzie zostawić mi puste pudełko. Co ja mam niby zrobić z pustym pudełkiem? Wyrzucić do odpowiedniego pojemnika na śmieci? Nie rozumiem, dlaczego lubi wyłącznie herbatniki w kształcie zwierząt. O, nie wiedziałam, że macie synka. Koniecznie musimy włączyć go w całą ceremonię. Może podawać obrączki. To dopiero historia. Ja bym już zakończyła tę bajkę, ale zbyt dobrze się bawię. Tak, mamy synka Erika. Jest naszym oczkiem w głowie. Jest bardzo kreatywny, ma to po mnie. Niestety po tacie odziedziczył skłonność do łobuzowania. Hej! Czasami strasznie się rozbestwia, a ten pan nie potrafi przywołać go do, do porządku. Trącasz Colina łokciem w ramię, a ten parska śmiechem. No co, uważa mnie za najlepszego tatę na świecie, więc nie zamierzam tego zmieniać. Jaka urocza z was rodzinka. Ile synek ma lat?
No dobra, dłużej już nie dam rady. Susan mruga oczami wyraźnie skonsternowana. Colin wzdycha rozczarowany, że tak szybko kończysz zabawę. Tak, tylko się wygłupialiśmy. Nie nazywamy się Paul i Marie. Jesteśmy ich znajomymi i mamy im pomóc w wyborze miejsca. Paul nie mógł dzisiaj dotrzeć. A Eryk to nasz dziecinny, ale dorosły kolega, nie syn. I całe szczęście. <laughs> Kładziesz sobie dłoń na sercu i teatralnie przewracasz oczami, wywołując tym śmiech Susan. Przepraszam za moją pomyłkę, to przez ten twój strój. Wyglądasz w nim zupełnie jak gwiazda Instagrama. Rumienisz się, słysząc ten komplement. Dziękuję, Susan. O tak, wygląda pięknie, prawda? O! Colin to powiedział? Colin rzuca ci przeciągłe spojrzenie i czujesz, jak zaczynają palić cię policzki. Cześć, przepraszam za spóźnienie. Aha, więc pewnie ty jesteś tą prawdziwą Marii. Co? Jak to prawdziwą? Później ci wszystko opowiemy. Teraz chodźmy obejrzeć lokal. Rozglądacie się z zachwytem po przepięknej okolicy, a Susan opowiada wam o lokalu. Minimalistyczny wystrój hotelu będzie pasować do dowolnego motywu przewodniego waszego wesela. Wielu moich klientów docenia uniwersalność, docenia uniwersalność tego miejsca. Jest jak czyste płótno, które można zamalować jak tylko się chce. Wow, naprawdę robi wrażenie. A jeśli planujecie wziąć ślub w plenerze, mogę pokazać wam jezioro. Pozwólcie, że się napiję, bo coś czuję, że mi kawa już wystygła. Mhm. Kawa mi wystygła, pięknie. Ym... Część klientów wybiera ślub na brzegu. Jest tutaj szczególnie pięknie o zachodzie słońca. Kiedy Susan wymienia kolejne miejsca, w których można przeprowadzić ceremonię, orientujesz się nagle, że Colin ciągle zerka na ciebie kątem oka. Co jest nie tak z tym gościem? Co on się tak na mnie gapi? Zapytam. Dlaczego się na mnie patrzysz? Colin wzrusza ramionami i uśmiecha się drwiąco. A co, nie mogę? Nie możesz. Czujesz, że czerwienieją ci policzki, więc szybko się odwracasz, mając nadzieję, że chłopak niczego nie zauważy. Wow, powinni częściej wykorzystywać te ładne krajobrazy. Po krótkim spacerze docieracie nad brzeg jeziora. Rety, to wymarzone otoczenie na romantyczną ceremonię. Jestem zachwycona. To idealne miejsce na ślub. Zgadzam się, ale uważam, że warto odwiedzić inne lokale przed podjęciem ostatecznej decyzji. Powinnam być szczera z Marii.
Mnie się bardzo podoba, ale obejrzyjmy. Podoba mnie się to miejsce, ale zgadzam się z Colinem. Warto obejrzeć też inne lokale. Kto wie, może trafi się coś jeszcze lepszego? Ale tutaj jest jak ze snu. A być może gdzieś indziej jest jeszcze bardziej magicznie? Susan zna się na swojej robocie, więc podejrzewam, że pozostałe miejsca są równie piękne jak to. Aria ma rację. Nie zamykaj sobie furtki, Marie. A jeśli ostatecznie uznasz, że twój pierwszy wybór był słuszny, zawsze możemy tu wrócić. Marie krzyżuje ręce na piersi i wzdycha. Wątpię, żeby jakieś inne miejsce tak mi się spodobało. Ale niech będzie. Wiem, że Paul powiedziałby to samo. Chodźmy. Przepraszam, wciąż nie jestem zdecydowana. Jak to dobrze, że nie musiałam wszystkich miejsc oglądać. Po obejrzeniu wszystkich miejsc, w tym kaplicy i muzeum, Marie postanawia wrócić do pierwszego z nich. Nie, nic nie szkodzi, Marie. Nie przejmuj się. Zastanów się na spokojnie. Słońce zachodzi zwolna za wzgórzami, zamieniając park w malowniczą krainę skąpaną w pomarańczowych promieniach. Wow. Wow. To prawda, wow. <laughs> Bawi mnie to, bo czasami przewiduję, co powiedzą postaci. Brak mi słów. Coś niesamowitego. Jeszcze, żeby były lampki takie na tym, na chodniku, żeby tak wiecie, robi się ciemno i pyk! I wszystkie się tak rozświetlają, tworzą jakiś piękny krajobraz. Chodź, zaprowadzę cię nad jezioro, żebyś mogła wyobrazić sobie ceremonię. Marie i Susan odchodzą, zostawiając cię samą z Colinem. Może przejdziemy się po parku? Czemu nie? Mamy czas do powrotu Marii. Spacerujecie w milczeniu, głównie rozglądając się naokoło i napawając pięknem jeziora o zachodzie słońca. Kiedy stajecie na brzegu, wpatrujesz się w złote promienie migoczące na tafli wody. Kto by pomyślał, że wybór miejsca na ślub i wesele będzie taki męczący? To prawie jak dzień pracy, nie? Fakt. Proszę, obiecaj mi, że nie będziesz aż tak przejmować się drobiazgami przy organizacji naszego wesela. Co? Naszego wesela? Przyrzeknij z ręką na sercu. Przygryzasz wargę i zwracasz się w stronę Colina. Światło igrające na powierzchni jeziora odbija się w jego oczach, nadając jego